I znowu na nasz warsztat trafił sprzęt całkiem nowy. Jest to obiecany już kiedyś wzmacniacz Technicsa model SU-G700, ale w nowej wersji M2. Jakiś czas temu testowałem referencyjny model wzmacniacza Technicsa, czyli SUR1000. Jeśli chcielibyście wrócić do tamtego odcinka, powinniście, jeśli go jeszcze nie widzieliście, bo na pewno będzie sporo odniesień do niego w tym odcinku. Link macie na ekranie. Technics R1000 został oceniony przeze mnie bardzo wysoko, jak pamiętacie, i do dzisiaj nie zmieniłem zdania od tamtej pory. Uważam, że jest to jeden z najlepszych wzmacniaczy, jakie kiedykolwiek słyszałem, widziałem. Niestety nie należy on do tanich, dlatego nie wszyscy będą mogli podziwiać jego walory. W tamtym odcinku obiecałem Wam też, że jeśli będzie taka możliwość, to przetestujemy sobie jeszcze inny wzmacniacz z tej serii, nieco prostszy, a przede wszystkim sporo tańszy model SUG700. Tak się złożyło, że we wrześniu tego roku pojawiła się nowa wersja tego wzmacniacza SUG700 M2 i od października 2021 jest on dostępny w Europie. Jest to wzmacniacz bardzo podobny do poprzedniej wersji, ale nieco się od niego różni, do szczegółów oczywiście jeszcze wrócimy. Dzięki uprzejmości polskiego oddziału firmy Technics dostałem jeden z pierwszych, o ile w ogóle nie pierwszy w Polsce, egzemplarz wzmacniacza G700 M2 do testu. No i jestem bardzo ciekawy, czy będzie on przynajmniej w jakimś stopniu tak dobry jak referencyjny R1000. Zatem nie przedłużając, rozpoczynamy oglądanie wzmacniacza Anno Domini 2021. Wzmacniacz G700 M2 jest oczywiście podobny wzorniczo do większego R1000, jest jednak od niego dużo lżejszy, no i jak widzicie znacznie niższy. Wskaźniki wysterowania też są nieco mniejsze niż w tysiączce. Natomiast w stosunku do modelu G700 bez oznaczenia M2, czyli od poprzedniej wersji, nasz model w zasadzie nie różni się niczym od zewnątrz. Ale trzeba przyznać, że wszystkie te modele wzorniczo są bardzo dobrze dopracowane. Wiem, że jest to kwestia gustu, ale mnie się naprawdę podobają, a jeszcze bardziej podobają mi się wersje czarne. Przyjrzyjmy się naszemu wzmacniaczowi bliżej i zobaczmy, jakie on ma wyposażenie. Z lewej strony widzimy wyłącznik zasilania. Jest to wyłącznik taki monostabilny, typu standby, bo oczywiście mamy tutaj zdalne sterowanie w postaci pięknego pilota. Obok mamy lampkę sygnalizującą włączenie. Widzicie, że ona w czasie włączania miga, a kiedy się włączy, no to świeci już na stałe. Obok mamy gniazdo słuchawkowe klasyczne. Klasyczna również jest gałka głośności. Ona się zachowuje tak jak potencjometr, czyli tak jak mieliśmy w R1000. Obok mamy bardzo podobny wyświetlacz, to jest chyba wyświetlacz OLEDowy. On pokazuje wszystkie funkcje, jakie sobie nastawimy, czyli na przykład zmianę źródła, barwę dźwięku, wszystkie nastawy i ustawienie. Ta gałeczka obok służy do zmiany funkcji poruszania się po menu. Pod spodem, podobnie jak w tysiączce, mamy wskaźniki, piękne wskaźniki wysterowania, które również nawiązują do wcześniejszych, starszych, legendarnych modeli wzmacniaczy Technicsa. Tutaj na środku mamy jeszcze lampkę LAPC i czujnik dla podczerwieni.
Z tyłu w tym wzmacniaczu mamy praktycznie komplet gniazd, takich jak w każdym innym wzmacniaczu, oczywiście uzupełnione wejściami cyfrowymi. Mamy wejście gramofonowe razem z zaciskiem do uziemienia gramofonu. Mamy dwa wejścia typu line, line 1 i line 2. To są takie zwykłe AUXy, czyli wejścia liniowe. Tutaj mamy wyjście liniowe. Ja dokładnie jeszcze nie wiem, do czego one służą. Przypuszczam, że jest to przelot któregoś wejścia albo obu wejść dla sygnału liniowego. Tutaj mamy sekcję wejść cyfrowych i mamy gniazdo USB typu B, czyli tutaj możemy podłączyć sobie na przykład komputer i wtedy wzmacniacz staje się kartą dźwiękową. Mamy dwa wejścia optyczne SPDIF i dwa wejścia elektryczne SPDIF koaksjalne na gniazdach RCA. Tutaj mamy gniazdo z kolei USB typu A do podpięcia na przykład pendrive'a i tutaj możemy sobie zrobić upgrade czy update oprogramowania dla tego wzmacniacza. Mamy gniazdko control. Mamy jeszcze tutaj wyjście analogowe sprzed wzmacniacza, czyli tutaj możemy podłączyć sobie jakąś inną końcówkę mocy. Pamiętamy, że w R1000 chyba były jeszcze gniazda wejściowe dla końcówki mocy. Tutaj tego nie ma. Mamy dwie pary gniazd głośnikowych, no i one są również bardzo dobrej jakości. Nie tak dobrej, jak mieliśmy w tym referencyjnym R1000. Tam naprawdę były gniazda już takie z najwyższej półki, ale te też są niezłe. No i oprócz tego mamy jeszcze gniazdo dla zasilania 230 V. Ponieważ nie zauważyłem plomb gwarancyjnych w tym wzmacniaczu, to pozwoliłem sobie go zdemontować, to znaczy ściągnąć górną płytę. No i już przy ściąganiu górnej płyty jestem pod wrażeniem, bo sama pokrywa w tym wzmacniaczu waży chyba ze 3 kilo i nie jest to taka zwykła cienka blacha, jak to bywa we wzmacniaczach, nawet dobrych wzmacniaczach, tylko jest to naprawdę kawał solidnej blachy stalowej, no grubości prawie 2 mm, także sama pokrywa jest bardzo już solidna. No a tutaj widzicie, jak wygląda ten wzmacniacz w środku. No i widać, że on jest podzielony na trzy takie części, właściwie na cztery. Tutaj po prawej stronie widzimy sekcję zasilacza, taką nawet piętrową. Widać jedną część, tam pod spodem są kolejne płytki. Część środkowa to prawdopodobnie, bo oczywiście nie mam pewności, ale wydaje mi się, że wygląda mi to na wzmacniacz mocy, czyli wszystko, co związane jest z napędem głośników. A tutaj po lewej stronie mamy układy wejściowe, układy DSP oraz przetworniki analogowo-cyfrowe dla wejść analogowych cinchowych. No i oczywiście mamy też płytę czołową, na której znajdują się wskaźniki, płytki drukowane do ich obsługi oraz widzimy tutaj taki dosyć klasyczny potencjometr napędzany silnikiem. Muszę powiedzieć, że tak na pierwszy rzut oka z punktu widzenia serwisanta elektronika ten wzmacniacz jest bardzo ładnie wykonany. Części również są wysokiej jakości. Widać, że wszystkie na przykład elektrolity są Nichicona tutaj. Wykonanie tego wszystkiego jest na wysokim poziomie, no może oprócz tego kondensatora z tym silikonem tutaj, ale być może tak miało to być.
żeby się ten kondensator nie ruszał. No jest to wykonane bardzo fajnie i nawet gdyby była potrzeba kiedyś tam wymiany jakiegoś modułu czy jego naprawy, no to bardzo łatwo się tutaj do tego wszystkiego dostać, bardzo łatwo to będzie wszystko rozebrać, powypinać. Jest to bardzo fajnie wyglądająca budowa modułowa wzmacniacza. Wiemy już, jak nasz wzmacniacz wygląda również w środku, jakie ma wyposażenie, ale nie wiemy jeszcze, z jakim wzmacniaczem mamy do czynienia. Otóż jest to wzmacniacz w pełni cyfrowy i zostały w nim zastosowane podobne rozwiązania układowe jak w referencyjnym R1000. Ci z Was, którzy chcą się dowiedzieć czegoś więcej na ten temat, powinni wrócić do odcinka o Technicsie SUR1000. Tutaj powiem tylko kilka słów na ten temat. Co to znaczy w pełni cyfrowy wzmacniacz? Otóż jest to konstrukcja, która od samego wejścia do samego wyjścia, do samego głośnika jest układem cyfrowym. Sygnał analogowy napędzający cewkę głośnika jest otrzymywany dopiero na filtrze dolnoprzepustowym, który znajduje się tuż przed zaciskami głośnikowymi. Dzięki wyeliminowaniu toru analogowego można łatwiej kontrolować tor wzmacniacza oraz używając dodatkowego zegara ograniczać jitter, który przeszkadza w zamianie sygnału cyfrowego wprost na sygnał podobny do PWM. Tą technologię Technics nazywa silnikiem Geno. Można zatem powiedzieć, że wzmacniacz tego typu jest przetwornikiem cyfrowo-analogowym dużej mocy. W związku z tym rodzą się pewne wątpliwości. Po pierwsze, jak radzić sobie w takim razie choćby z regulacjami, takimi jak głośność czy barwa dźwięku. A po drugie, czy w takim wzmacniaczu będziemy mieć wyłącznie wejścia cyfrowe? Takie pytania na pewno zadawali sobie konstruktorzy pierwszych wzmacniaczy tego typu, w pełni cyfrowych, kiedy w roku 1998 konstruowali słynny wzmacniacz Takt Millennium. Była to pierwsza konstrukcja konsumenckiego wzmacniacza o pełnej ścieżce cyfrowej sygnału i tam regulacja głośności była zrealizowana, z tego co pamiętam, poprzez regulację napięcia zasilania stopni końcowych, a ilość wejść była ograniczona do minimum. Dziś, kiedy technika DSP mocno się rozwinęła, a filtry cyfrowe pozwalają na osiągnięcie bardzo dobrych parametrów dźwięku, no wszelkie regulacje, również barwy, można przeprowadzić w domenie cyfrowej, czyli za pomocą układów DSP. Oprócz tego można także stosować inne ulepszenia, ale o tym potem. A co z wejściami analogowymi dla gramofonu, bo przecież wzmacniacz powinien być w pełni funkcjonalny? Otóż, aby je zrealizować, trzeba zastosować przetworniki analogowo-cyfrowe. Dzisiaj również takie przetworniki nie są już bardzo drogie, a ich parametry również pozwalają na dobrą jakość dźwięku. Zatem dzisiaj można już połączyć technikę DSP z koncepcją cyfrowego przetwornika dużej mocy, no i stworzyć całkiem funkcjonalny wzmacniacz mający w zasadzie wszystko, co trzeba. Moc wyjściowa naszego wzmacniacza wynosi 2 razy 70 W na impedancji 8-ohmowej i 2 razy 140 W na 4 ohmach. Możemy do niego podłączyć głośniki o impedancji od 4 do 16 ohmów. Pasmo przenoszenia dla wejść fono to od 20 Hz do 20 kHz przy odchyleniu plus minus 1 dB dla krzywej RIAA. Dla wejść liniowych jest to pasmo od 5 Hz do 80 kHz przy odchyleniu 3 dB a dla wejść cyfrowych pasmo wynosi od 5 Hz do 90 kHz, również z odchyleniem 3 dB. Czułość wejściowa fono dla wkładki MM to 2,5 mV na impedancji 47 kOhm, a dla wejścia typu MC jest to 300 mikrowoltów na impedancji 100 ohmów. Dla wejść line jest to 200 mV na 22 kOhm. Jeśli chodzi o wejście USB typu B dla komputera, to pracuje ono jako USB 2.0 w trybie asynchronicznym, natomiast obsługiwane formaty to PCM od 32 do 384 kHz dla 16, 24 lub 32 bitów. Dla formatu DSD gęstego to próbkowanie może wynosić 11,2 MHz. Wymiary wzmacniacza to 430 na 148 na 428 mm, a jego waga to 12,5 kg. Czy zatem nasz model G700M2 ma to samo wyposażenie, co znacznie droższy referencyjny R1000? Otóż nie do końca. Model G700 nie ma na przykład tego całego modułu do automatycznej korekcji toru dla wkładek gramofonowych, tej eliminacji przesłuchów międzykanałowych. Nie mamy tutaj również dołączonej specjalnej płyty pomiarowej jak w modelu R1000. Również moc wyjściowa G700 jest ponad dwukrotnie niższa niż moc wzmacniacza R1000. No i wydaje się, że również G700 nie ma technologii ADCT, czyli tej aktywnej redukcji zniekształceń nieliniowych. Materiały reklamowe nie wspominają o niej przy opisach. Natomiast zachowano technologię LAPC, czyli adaptację wzmacniacza do przyłączonych głośników. Również technologia wykonania zasilaczy w modelu G700M2 jest podobna do tej z R1000, ale tutaj oczywiście zasilacze mają niższe moce. Warto też wspomnieć, czym różni się model M2 od modelu bez literek M2 na końcu, czyli tej starszej wersji G700. Z punktu widzenia użytkownika największą różnicą jest dodanie przedwzmacniacza gramofonowego dla wkładek typu MC. W modelu G700 nie było takiej opcji. Również M2 ma nieco inny typ gałek dla regulatorów volume i gałki selektora. Być może również pewne rzeczy zmieniły się wewnątrz wzmacniacza, ale trudno się czegoś o tym dowiedzieć, nie dysponując dokumentacją. Wróćmy jeszcze na chwilę do funkcji LAPC, bo jest to jedno z najciekawszych rozwiązań z serii nowych wzmacniaczy Technicsa. Jak to działa w naszym wzmacniaczu? Otóż działa to tak samo jak w R1000, czyli naciskamy na pilocie przycisk LAPC, przytrzymujemy go trochę dłużej i widzimy, że na wyświetlaczu zaczyna się procedura kalibracji. Oczywiście musimy mieć podłączone głośniki do wzmacniacza, te, które będziemy używali. No i słyszymy, że zaczynają się te charakterystyczne dźwięki, a na wyświetlaczu naszego wzmacniacza pojawiają się takie kwadraciki, które po kolei się zapełniają. O, tutaj będzie nam to trochę przeszkadzać.
Tych jakby etapów jest 6, dokładnie tak jak było w R1000. Po co w ogóle ta kalibracja? Otóż we wzmacniaczach impulsowych, a do takich zalicza się G700, niezbędne jest zastosowanie filtrów dolnoprzepustowych na samym końcu toru, zaraz przed głośnikami. Widzieliście je w czasie oglądania środka naszego wzmacniacza. Obecność tych filtrów może źle wpływać na charakterystykę częstotliwościową i fazową wzmacniacza. Aby wyeliminować lub chociaż zmniejszyć te problemy, właśnie zastosowano to LAPC. Wzmacniacz generuje specjalnie ukształtowane sygnały, te, które słyszycie, które powodują powstawanie napięć pomiarowych na zaciskach filtrów. System na tej podstawie mierzy przesunięcia fazowe i charakterystykę częstotliwościową i układy DSP starają się tak kształtować sygnały, aby korygować fazę i przebieg częstotliwości. Co ciekawe, kiedy przyłączymy inne głośniki, zamiast tych, które na przykład teraz są skalibrowane do wzmacniacza, to korekcja LAPC będzie inna, czyli trzeba ją przeprowadzić od nowa, a nawet samo położenie głośników może nieco wpływać na tą korekcję. Miałem okazję przetestować ten system, jak widzieliście, we wzmacniaczu R1000 i muszę powiedzieć, że działa on znakomicie. Pilot zdalnego sterowania wygląda tutaj trochę inaczej niż ten z modelu R1000, jest po prostu trochę skromniejszy, tamten chyba był metalowy nawet, ale tutaj również jest on dosyć funkcjonalny, no i podobny do pilotów używanych w telewizorach, zatem łatwo się tutaj odnaleźć. Ci, którzy oglądali odcinek o Technicsie R1000, pamiętają zapewne, że miał on problemy przy wybieraniu utworów z playlisty podczas podłączenia poprzez USB wprost do komputera. Po prostu ucinał on pierwsze sekundy utworu i było to dosyć uciążliwe. Problem ten nie występował przy użyciu aplikacji Technicsa, jest taka specjalna aplikacja, ale niestety nie zawsze dawało się ją używać, no na przykład kiedy korzystamy z serwisów typu Spotify czy Tidal. W modelu G700M2 jest z tym już znacznie lepiej. Kiedy podłączymy nasz wzmacniacz również bezpośrednio do komputera poprzez USB, bez instalowania czegokolwiek, nie ma już obcinania utworów, jest tylko niewielka przerwa między nimi, kiedy się przełączają, no chyba że zmienia się częstotliwość próbkowania utworu, na przykład z 44,1 na 96 kilo lub odwrotnie, wtedy ta przerwa staje się minimalnie dłuższa, ale nadal nie występuje obcięcie początku utworu, zatem jest to spory postęp w stosunku do modelu R1000. Niestety pomiarów wzmacniacza nie będzie, a to z dwóch powodów. Po pierwsze, jego wyjścia głośnikowe nie są podłączone do masy. Jest to coś w rodzaju wyjścia mostkowego, a mój system pomiarowy opiera się na karcie muzycznej, w której wejścia i wyjścia pracują względem masy, są niesymetryczne. Zatem podłączając wyjścia głośnikowe do niej, no spowodowałbym zwarcie, a skutki tego byłyby nie do przewidzenia. A po drugie, pomiary takie musiałbym przeprowadzić, korzystając z jednego z wejść analogowych wzmacniacza, tak jak normalnie się robi pomiar wzmacniaczy analogowych, na przykład wejścia line, co nieco fałszowałoby pomiary, bo przecież słuchamy go poprzez wejścia cyfrowe, przynajmniej ja tak słucham. No cóż, niestety na razie nie dysponuję jakimś profesjonalnym sprzętem do pomiarów audio, a tym co mam, nie wszystko da się zmierzyć.
Na pewno jesteście ciekawi, jak brzmi Technics SU-G700M2, zwłaszcza w konfrontacji z referencyjnym R1000. Otóż moim zdaniem nie gra on już tak wybitnie jak R1000, ale nadal jest to naprawdę niezwykle dobry wzmacniacz. W stosunku do R1000 można zauważyć lekkie złagodzenie dźwięku, moim zdaniem. Basy nie są już tak energetyczne jak w R1000, ale mimo to nadal dźwięk jest wzorowo zrównoważony i niezwykle precyzyjny, zwłaszcza kiedy przeprowadzimy kalibrację LAPC. G700M2 nadal bije na głowę znakomitą większość klasycznych wzmacniaczy tranzystorowych, no i również niektóre wzmacniacze lampowe. Z tym, że porównanie ze wzmacniaczami lampowymi jest tutaj być może trochę nie na miejscu, podobnie zresztą jak przy R1000, no bo dla nich precyzja i neutralność akurat nie są najważniejszymi cechami. No w brzmieniu Technicsa nie usłyszymy drive'u od 5% zawartości parzystych harmonicznych, nie usłyszymy kompresji, zatem nie będzie on podkręcał nagrań, nie będzie ich ubarwiał, jak to na przykład robi Sansui AU70. Ale też nie do tego został on zbudowany, jest to po prostu niezwykle precyzyjna i uniwersalna maszyna. Współpraca z gramofonem analogowym jest również wzorowa. Słuchałem sobie trochę moich winyli na raczej słabym gramofonie i wkładce i naprawdę już było ok. Podsumowując temat brzmienia, wzmacniacz G700M2 jest ponad 3 razy tańszy od R1000, ale w żadnym razie nie ma on 3 razy gorszego brzmienia. Zachowuje on podstawowy charakter R1000 i to jest najważniejsze, bo to brzmienie bardzo przypadło mi do gustu i myślę, że Wam również by się podobało. W materiałach reklamowych Technicsa mamy opisany wzmacniacz słuchawkowy, jaki został użyty w naszym urządzeniu. Wyjaśnione jest tam, że sygnał audio jest pobierany już z wyjścia głośnikowego, czyli z tego filtra dolnoprzepustowego, i sygnał dla słuchawek jest wzmacniany poprzez dodatkowy stopień pracujący w klasie AA. No muszę Wam powiedzieć, że trochę się zaniepokoiłem, widząc to dość kontrowersyjne rozwiązanie i aż sprawdziłem, jak brzmi wyjście słuchawkowe. No na szczęście jest dobrze, nie ma tam tego charakterystycznego brzmienia starszych wzmacniaczy Technicsa pracujących w klasie AA, ale mam również wrażenie, że na wyjściu słuchawkowym dźwięk jest nieco ciemniejszy, jest tam trochę mniej tonów wysokich niż na głośnikach, no co mnie trochę zdziwiło, bo akurat te kolumny, na których słuchałem, no nie mają nadmiaru tonów wysokich, a moje słuchawki do najgorszych nie należą. Poza tym zauważyłem, że po włożeniu wtyku słuchawek do gniazda wyłączają się głośniki, co oczywiście jest normalne, ale również przestają działać wskaźniki, co dla mnie jest już zaskakujące. Najwyższa pora na podsumowanie. Wzmacniacz Technics SU-G700M2 moim zdaniem jest naprawdę godny polecenia. Należy on do rodziny japońskich wzmacniaczy w pełni cyfrowych i mimo że nie jest on najdroższy, to nie odstaje on zbytnio od najlepszych urządzeń tej serii. Wygląd, wykonanie, parametry oraz brzmienie trzymają naprawdę wysoki poziom. Jeśli chodzi o jakość brzmienia, no to trudno się do czegoś przyczepić. Owszem, jeśli porównamy go do jakości brzmienia referencyjnego R1000, to jest nieznacznie słabiej, Ale nadal jest to dźwięk prawie doskonały. No gdybym nie słyszał Technicsa R1000, no chyba bym powiedział, że jest doskonały. Ale myślę, że największą zaletą tego wzmacniacza jest jego uniwersalność. Ma on pełną funkcjonalność, niczego mu nie brakuje, dobrze wygląda, ma komplet wejść analogowych i cyfrowych, bardzo dobry preamp fono, sporą moc wyjściową oraz czysty i precyzyjny dźwięk w całym paśmie akustycznym. A do tego przyjemnie się go słucha i nie ma tutaj cienia tak zwanej kliniczności, jak to niektórzy określają. A czy ma jakieś wady? No na pewno by się coś znalazło. Moim zdaniem po pierwsze wadą jest konieczność używania pilota do niektórych funkcji, właściwie do większości funkcji, bo nie wszystko zrobimy przy pomocy gałki i wyświetlacza. Po drugie, nie rozumiem, po co są wyłączane wskaźniki, kiedy korzystamy ze słuchawek. Kolejną wadą jest trochę słabsze brzmienie na wyjściu słuchawkowym, trochę takie ciemniejsze. No i wreszcie trzeba mieć świadomość, że nawet tak doskonały wzmacniacz jak ten nie zapewni nam wrażeń, jakie może dać nam dobry, podkreślam, dobry wzmacniacz lampowy. Tutaj nie znajdziemy harmonicznych gitarowych drive'ów, skompresowanego brzmienia bębnów i tym podobnych efektów. Cena wzmacniacza SUG700M2 została ustalona przynajmniej na starcie na poziomie około 2200 funtów. No nie będę tego przeliczał na złotówki z wiadomych powodów, możecie to sami zrobić. A dla porównania obecna cena SUR1000 to około 7000 funtów. Zatem pytanie, czy warto? Moim zdaniem zdecydowanie tak. Sam poważnie rozważam zakup tego wzmacniacza, bo naprawdę go polubiłem i podoba mi się w nim prawie wszystko, a cena oczywiście nadal jest wysoka, ale myślę, że jest to warte rozważenia. Dziękuję polskiemu oddziałowi firmy Technics za dostarczenie wzmacniacza do odcinka. Mam nadzieję, że już niedługo zrobimy sobie test jakiegoś nowszego gramofonu tej firmy. Myślę, że wielu z Was byłoby tym zainteresowanych. A na razie dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Jeśli się spodobał, dajcie łapę w górę. Ja jak zwykle bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu.